Hej, hej, tu Argo. W dzisiejszym odcinku powiem wam, czym są kody, jak je pozyskać oraz gdzie je wpisać. Intro! W Magic the Gathering Arena kody są ciągiem znaków i liczb, które po wpisaniu w specjalnym miejscu dają nam jakieś korzyści. Jak już pozyskamy taki kod, to gdzie go wpisać? Aby taki kod zaczął działać, musimy wejść do zakładki Store. W zakładce Store w prawym górnym rogu mamy tutaj napisane Redeem Code. W tym miejscu wklejamy nasz kod. Jak pozyskać takie cudeńko? Kody są porozrzucane wszędzie po internecie. Czasami ludzie wrzucają takie kody na grupkach Magica i kto pierwszy, ten lepszy, albo na jakichś różnych kontach instagramowych znanych graczy. A świetną rzeczą jest, kiedy kupimy fizyczny produkt, na przykład talię Planeswalkerów, która sama w sobie posiada sześćdziesiąt kart i w tym opakowaniu dostajemy dodatkowo kod do areny, gdzie możemy przenieść wszystkie nasze fizyczne karty do wersji cyfrowej. I w ten sposób znacząco powiększyć naszą kolekcję oraz znacznie przyspieszy nam naukę tej talii. Czasami kody również są rozdawane na Amazon Prime. Kiedy mamy tam konto, mamy dostęp do Twitcha Prime, gdzie potrafią być za darmo rozdawane naprawdę niezłe rzeczy. No dobra, a teraz przejdźmy do tej zabawnej części. W tym momencie na ekranie wyświetlają ci się kody, które możesz wpisać i coś otrzymać. Na przykład, gdy wpiszecie sobie Play M dwadzieścia, dostaniecie trzy darmowe paczki. Tak samo Play Theros, Play Ikoria oraz Play M dwadzieścia jeden. Bardzo polecam zrobić to teraz, ponieważ kody mają swoją datę wygaśnięcia. Wpiszcie sobie oczywiście od razu tutaj Level Up, gdzie dostaniecie za darmo dwa tysiące punktów doświadczenia. Nie ma za co. No dobra, ja sobie zachowałem jeden kod specjalnie na ten odcinek, czyli Play M dwadzieścia. Wpisujemy taki kodzik i proszę, wyskakuje, że kod wpisany jest z sukcesem, OK, i dostaliśmy z dodatku M dwadzieścia trzy paczki. No to od razu je otworzymy. Pobieramy naszą nagrodę, przechodzimy do paczek, no i zobaczmy, co przyniesie nam los. Standardowo osiem kart, w tym jedna albo rare, albo mityczna. W tym wypadku mamy kartę rare, złotą. Jedziemy do następnej paczki.
Tutaj już widzę, że parę powtórek zaczęło mi się pojawiać. No co zrobić? Klikamy teraz tutaj naszą najrzadszą kartę. I co tutaj mamy? Kolejny rare, artefakt. Dobra, ostatnia paczka. No jakiś mythic by się przydał. Dawaj, dawaj. Dobra, zdobyliśmy jedną wild kartę. O tych kartach możecie zobaczyć w poprzednim odcinku. Numer jeden. I teraz zobaczmy, co tutaj nam przyniósł los. No jest kolejna rare, enchantment dla talii niebieskiej. Dobra, no i paczki się skończyły, także proponuję wykorzystać te wszystkie kody i cieszyć się dodatkową zawartością za darmo. Oczywiście poza taliami kody przynoszą wszystko, co tak naprawdę twórcy będą chcieli, czyli dodatkowe rewersy do kart, dodatkowe awatary. Właśnie awatar, jaki zdobyłem dzięki takiemu darmowemu kodowi. Wchodzicie w profil, change avatar, no i tutaj na dole taką oto
Like the phases of the moon, life waxes.
kobitkę, Tamiyo. Jak widzicie, jest tutaj sporo tego jeszcze do odblokowania, może trafi wam się coś innego. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dostaliście parę kodów, dowiedzieliście się, jak ich używać. Jak chcesz więcej poradników, kliknij subskrybuj i do następnego.